Witam wszystkich na openingu za 50 subskrypcji. Jest to opening na Wielkanoc, dlatego że dostałem te prezenty wielkanocne. Polecam wszystkim subskrybować ten kanał, bo za niedługo będą te nawet odcinki z Minecrafta, ale może. To nie jest jeszcze potwierdzone, że te odcinki będą. A oto i nasz pojazd, który jako kolejny dołączy do wspaniałej kolekcji. Przepraszam, ale tu wkładka była. I chyba była ta taśma. Jeżeli nie mylę się. Te najgorsze zawiasy. Pora rozpakować naszą ofiarę, czyli tego konia. O, jeszcze go trzeba. Gdyby nie to, że jest zaczepiony, to by się go dało wyciągnąć. Ale najpierw tę figurkę trzeba stąd wydostać. I też jest tu zapięta. W sumie to figurką nie trzeba się nawet zajmować w tym pojeździe. Naszą ofiarą jest ten koń. O ten. A oto nasz wspaniały tu, tu, tu Strażak Sam.
Dzień dobry, witam po króciutkiej przerwie. Teraz będzie Wenus 2.0, czyli no nie taka nowościowa nowość, ale coś nowego. Te kartony od razu sobie dam na dół. I wyjmę nasz pojazd. I oczywiście naszą strażaczkę. Doskonałą Penny Morris. No i dodatki jeszcze wezmę. Teraz dodatki. Jakie my tu mamy? No trochę tego jest. Hak mieć ma, jak każdy podstawowy. No nie każdy, ale jak podstawowy pojazd straży pożarnej. No i te takie sprawy. A jeszcze zapomniałem o najlepszym, ale no. W tym czasie ja spróbuję to otworzyć. Otóż jest to Wenus z filmu Norman Price i Tajemnice Przestworzy, który nie chcę go recenzować, ale był świetny. To Wenus z wystrzelanymi strzałkami wody i z różnymi tymi rzeczami i najlepszym tururu miejscem dla drona, którego można dać tu, tu, a nawet tu. Po prostu prześwietne rzeczy. Polecam je. Asystencie, poproszę o pomoc z tym. Przepraszam, ale tutaj był tego. Potrzebny asystent, bo tego, no. Były takie zawiasy, których ja nie lubię po prostu. Dziękuję bardzo.
Miejsce dla konia jest. Wyciągarka jest. Otwierane drzwi. W sumie to później się nimi tak zajmę. I syrena, której nie pokażę niestety, bo jest no rano. To niektórzy mogą jeszcze spać. <laughs> Dziura. Otwórz się, figurko. Teraz sprawdźmy sobie, jak to działa. Albo jednak nie. Tu się rozgardiaż zrobił, a w tym rozgardiażu włożę na pewno kask. Chyba że to jest przyklejone. Dobra, nie da się.